Machu Picchu to bez wątpienia jedno z najbardziej zagadkowych miast na świecie. Tak naprawdę nie wiadomo ani po co zostało stworzone, ani tym bardziej jaki był jego cel. Bowiem znajduje się ono w takim położeniu, że zbudowanie go było nie lada wyczynem. Od długiego czasu wielu ludzi utrzymuje, że w miejscu tym niejednokrotnie widziało niezidentyfikowane obiekty latające. Jednak coś takiego przydarzyło się tu po raz pierwszy. Peruwianka, będąc razem z przyjaciółmi na Machu Picchu, zobaczyła dziwny humanoidalny kształt, który w przypływie odwagi postanowiła sfotografować. Okazało się, że na zdjęciu widać niezwykłą istotę, przypominającą kosmitę, szaraka. Czy jednak fotografia jest prawdziwa? Jeśli tak, to może to świadczyć, że owe Machu Picchu wcale nie zostało stworzone przez Inków, ale właśnie kosmitów. Czy było to dawniej miejsce, w którym mieszkali obcy na Ziemi?